Kolejna zawodowa walka. Coraz bardziej myślisz o zawodowstwie, czy po prostu tak wychodzi?
Nie, nie, oczywiście i tak jeszcze głównym celem jeszcze jest gdzieś ten boks olimpijski. Tam myślę wystartować na Mistrzostwach Polski w grudniu. Zobaczymy z jakim efektem, ale na pewno będę walczył jeszcze o najwyższe trofea. No a tutaj pomiędzy ten boks zawodowy gdzieś tam jest dobrą.
To jest taki na razie dodatek, taki kolory troszkę szlifów, żeby zdobyć, żeby ten rekord już budować, tak?
I tak, to jest na pewno dodatek. Tak, oczywiście jest to dodatek. No, oczywiście tutaj dużo się nie zmienia, no bo tak naprawdę może troszeczkę tempo jest luźniejsze, a tak naprawdę
Ilość rund nie robi różnicy?
nie, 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 myślę, że nie robi. Na treningach dużo więcej człowiek robi, także nie jest to duży problem.
Jak oceniasz przeciwnika? Miałeś okazję popatrzeć na niego troszeczkę?
Widziałem gdzieś jedną walkę przeciwnika mojego, także na pewno będzie to groźny przeciwnik, bo wiem, że jest tam gdzieś mocno bijący, ale to każdy ma jakieś swoje plusy, także po prostu trzeba walczyć mądrze, wykonać to, co sobie założymy z trenerem, jaką taktykę i nie będzie żaden problem.
Michał Łoniewski siedzi w głowie po ostatniej walce?
No, oczywiście, że troszeczkę na pewno siedzi, że chciałbym gdzieś tam doprowadzić do tego rewanżu, żeby wyrównać jakieś pewne rachunki, ale to nie pali mi się z tym. Myślę, że daliśmy bardzo dobry pojedynek z Michałem i kolejny będzie taki sam.
No to w takim razie teraz te ostatnie kilka chwil przed walką, jak będziesz spędzał? Pełen relaks?
Na pewno będę się tak, pełen relaks, odpoczynek. Myślę, że już zero jakichś myśli typu bokserskich, tylko odpoczynek i żeby spokojnie wejść w ten tryb takiej walki.
I tego Ci życzę i do zobaczenia na walce.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.